Czytanie list, z listu do Hebrajczyków. Ponieważ dzieci uczestniczą we krwi i ciele, dlatego i Jezus także bez żadnej różnicy stał się ich uczestnikiem, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy przez całe życie przez bojaźń śmierci podlegli i byli w niewoli. Zaiste bowiem nie aniołów przygarnia, ale przygarnia potomstwo Abrahamowe. Dlatego musiał się upodobnić pod każdym względem do braci, aby stał się miłosiernym i wiernym arcykapłanem wobec Boga dla przebłagania za grzechy ludu. W czym bowiem sam cierpiał, będąc doświadczony, w tym może przyjść z pomocą tym, którzy są poddani próbom. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Alleluja.
Chciałbym w imieniu gospodarzy tego ośrodka, w imieniu Związku Podhalan Oddział w Łopusznej powitać tutaj wszystkich, szczególnie księdza profesora, naszego kapelana związkowego, księdza proboszcza naszego z Łopusznej, przedstawicieli władz gminnych z wójtem na czele, przedstawicieli oddziałów zaprzyjaźnionych, z wójtową, tak?
Na czele z, Stasiu, na czele z wójtową.
Poprawiam się, przedstawicieli oddziałów za, zaproszonych, zaprzyjaźnionych. Widzę tutaj oddziały nowotarski, oddział ludźmierski, oddział z Ostrowska. I czy jeszcze któregoś oddziału nie dostrzegłem, to proszę mi podpowiedzieć, ale chyba, chyba wszystkie. Również witam wszystkich gości, sympatyków, przyjaciół naszych, którzy się tutaj zeszli. Życzę im wszystkiego najlepszego. Ja w własnym imieniu, w imieniu zarządu i zapraszam najpierw na początek do części artystycznej, do, o której powie tutaj pani dyrektorka tego ośrodka. Natomiast później po tej krótkiej części artystycznej poprosimy księdza proboszcza naszego o błogosławienie, krótką modlitwę tych opłatków tutaj, no i wtedy byśmy się połamali opłatkami, a po łamaniu opłatkiem, po krótkim posiłku zespół starszych Naszych górali bardzo taki krótki program.
No, dziękuję prezesowi, że mi udzielił głosu. Chciałam was wszystkich pięknie powitać. No. Pytamy dzieci, co by zostały tu na scenie. Chodźcie, siednijcie się tutaj, bo nawet...
Dzisiejszego wieczoru, czyli łamanie się opłatkiem, czyli Bożym chlebem. I na tą chwilę, na modlitwę nad tym opłatkiem prosiłbym może księża, księdza Piotra, również może wspólnie, wspólnie, wspólnymi siłami, żeby się pomodlili i przekazali nam to, co mają dla nas. Ja chciałbym przekazać życzenia od naszego zarządu słowami i ustami wiceprezesa Staszka Klamerusa.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok.